Cześć, tutaj Kaśka Legań z Paper Beats Rock. Dzisiaj w ramach artbibułowych spotkań spotkamy się z Mileną. Cześć Milena.
Cześć, ja się nazywam Milena Soporowska i w mojej pracy badawczej zajmuję się przede wszystkim przenikaniem się, <laughs> przenikaniem się ezoteryki z codziennością. To jest jedna z moich ostatnich publikacji pod tytułem Księga Przyjaźni i ona nawiązuje do tak zwanych sztambuchów, czyli takich dzienników jakby domowych z dziewiętnastego wieku, takich, powiedziałabym, czegoś na kształt kronik klasowych, tylko że taka kronika należała do konkretnej familii, do konkretnej rodziny. I drugą moją inspiracją jest tutaj tarot, a dokładnie Major Arcana w tarocie, natomiast to jest taka luźna inspiracja. Przede wszystkim chodziło mi o to, żeby, żeby te karty służyły trochę do takiej mini medytacji, żeby można było zastanowić się nad jakimiś połączeniami pomiędzy tymi, pomiędzy tymi obrazami. No i żeby też to była taka kompozycja otwarta, żeby, żeby się nie zamykać na, w jakiejś konkretnej narracji, tylko żeby miała możliwość w przyszłości też dodać do tego jakieś kolejne rozdziały, nazwijmy to tak, chociaż tutaj nie ma żadnej, nie ma żadnej chronologii właściwie, żadna karta nie ma jakiegoś konkretnego, konkretnego numeru, więc można je oglądać w dowolnej kolejności i można sobie też je... To mój kot tam w tle <laughs> na, na, na drapaku. <laughs> I, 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 I też przede wszystkim można je trochę tak układać, yy, robić różne sekwencje. Yy, chciałam, żeby to była taka forma po prostu demokratyczna i tolerancyjna, tak bym to powiedziała. Yy, cały ten prototyp powstał w ramach warsztatów w dziewiętnastu rzekach we współpracy z magazynem Ton. Całość została wyprodukowana przez On Paper Łódź i yy, chciałam, żeby właśnie też to wszystko miało taki trochę magiczny yy, wydźwięk przez ten taki srebrzy, przez taką srebrzystą poświatę i, i, ten, i tą yy, magentę, która jakoś tam uspójnia całą tą publikację. No i też te, yy, ten... Yy, to pudełko jest dla mnie takim też domowym, trochę jak taka szkatułka, gdzie można różne rzeczy powkładać, gdzie można trzymać jakieś ważne dla siebie suweniry.
Więc miało to być też takie, no miała to być publikacja, ale, ale bez takiego narzucania jakiejś jednej linii interpretacyjnej. No i też dlatego y, jakoś tam raczej starałam się, żeby nie było tam specjalnie jakichś podpisów, żeby, żeby też nie sugerować za dużo, y, żeby też y, widz, widzka y, mogli się poruszać po tym trochę na własną rękę, aczkolwiek wiadomo, że jest to jakaś tam moja interpretacja, e, powiedziałabym, struktury rzeczywistości, bo e, to jest właściwie no taka, taka próba e, ogarnięcia e, jakiegoś, powiedziałam, systemu, który, który e, rządzi światem, jakkolwiek górnolotnie to brzmi. <laughs> Aczkolwiek no właśnie była to taka próba, dlatego też te karty, bo ja nie byłam w stanie się zdecydować też na jakąś taką e, jednolitą narrację. Tu zresztą właśnie miałam jakieś swoje takie... Mm, no to jest właściwie taki, to jest rzeczywiście prototyp prototypu i jakaś y, próba rozpisania sobie tego na, na, y, na takie oddzielne karty i potem okazało się, że właściwie to powinno być tymi kartami, bo nie byłam w stanie też się zdecydować na żadną taką jedną, jedną linię.
Powiedz, ile teraz y, obecnie, ile jest y, kart, y, bo wiem, że to się y, będzie rozwijać i to będzie niekończąca się książka. I powiedz też może, jeśli to nie jest całkiem intuicyjny proces, jak w ogóle łączyłaś awers z, z rewersem? Dlaczego jest tak, jak jest? Jak to, jak to działa ten proces?
Mhm. Kart jest w tym momencie dwadzieścia dwie i sobie ustaliłam taką, taką ilość, bo właśnie nawiązywałam tutaj do kart Tarota i do Major Arcana, czyli do takiej sekwencji podróży głupca, czyli takiego, no po prostu człowieka, człowieka, który podróżuje przez swoje życie. Bo też musiałam mieć jakąś, musiałam dać sobie jakąś formę i mieć jednak jakieś ograniczenia, żeby to się, żeby, żeby to po prostu um, nie rozrosło się w nie wiadomo jakie um, rejony, bo, bo mimo wszystko musiało to być w jakiś sposób, um, musiał być jakiś klucz, więc dlatego dwadzieścia dwie. Natomiast oczywiście to jest jakby taki dopiero, dopiero początek. A jeśli chodzi w ogóle o ten, o ten klucz, no to raz, że, że tarot dał mi liczbę. Natomiast tu przede wszystkim mieszają się różne wątki z moich, no nie wiem, dziewięciu, dziesięciu <laughs> lat przemyśleń. <laughs> Bo, bo jest tu bardzo dużo nawiązań do, do spirytyzmu, do dziewiętnastowiecznego takiego fenomenu, który polegał w skrócie na, na wierze w to, że można się skontaktować z, ze zmarłymi. I, e, i te wątki spirytystyczne często tam e, występują, dlatego że mm, ja w ogóle w swoich pracach zajmuję się niezmiennie <laughs> cały czas e, przenikaniem się codzienności z, e, z, z magią, czy z ezoteryką, czy z jakimiś takimi fenomenami, fenomenom, <laughs> jakimiś em, paranormalnymi elementami, a wszystkie seanse spirytystyczne, znakomita większość z nich, one się po prostu e, odbywały w domach, w domach e, mieszczańskich, w miejscach, które nie miały w ogóle nic wspólnego z żadnymi takimi rytuałami. E, to nie były też jakieś laboratoria naukowe, więc ten spirytyzm jest dla mnie taką dobrą klamrą, bo, bo, bo cały czas wracamy do tego, do tego, jak te jakieś takie elementy niematerialne i z alternatywnej rzeczywistości wnikają w świat, który jest zupełnie, powiedziałabym, taki może nie banalny, ale, ale po prostu taki, z którym mamy styczność na, na co dzień i który w, w teorii nie ma nic wspólnego z jakimiś górnolotnymi wielkimi koncepcjami. A tutaj właśnie też kluczem trochę było to, żeby wykorzystać karty tarota również w samej, o tutaj na przykład karta diabła, żeby wykorzystać w samych tych kartach, żeby one też dawały takie jakieś wskazówki czy punkty zaczepienia i żeby też, żeby też przede wszystkim nie rozdzielać takich jakichś wielkich ezoterycznych koncepcji od tego, co jesteśmy w stanie zobaczyć, nie wiem, na ulicy, czy, czy, czy po prostu, nie wiem, w trakcie...
Mhm. Mhm, mhm. Tarot pod strzechę.
<laughs> Tak, tak. Zresztą w ogóle też dla mnie inspiracją jest tarot pod tym kątem, że no była to również gra hazardowa i ten tarot nie zawsze służył Każdy, kto używał tarota, nie zawsze używał tarota do jakichś wielkich wróżb, tylko po prostu do gry na pieniądze. Więc ten tarot był jakimś elementem też rozrywki, podobnie zresztą jak seanse spirytystyczne, które, które zapewniały też rozrywkę w dziewiętnastym wieku, kiedy, kiedy no nie mieliśmy telewizji, nie było internetu, a ludzie zawsze byli zafascynowani jakimiś takimi, jakąś taką tajemnicą. Więc podobnie tarot, on, on czy nawet, nie wiem, samo wróżenie. Ludzie pytają o różne rzeczy, pytają o jakieś bardzo, bardzo ważne rzeczy, ale czasem pytają, które miejsce na moją działkę będzie najlepsze. I po prostu no, te pytania nie zawsze dotyczą nie wiadomo, <laughs> nie wiadomo jak wielkich, trudnych wyborów życiowych, tylko są często po prostu bardzo, no może nie błahe, ale po prostu to jest takie użycie tego tarota w sposób bardzo, bardzo taki praktyczny. I y, też jestem raczej y, zdania, że mimo że to mo- po, może wydawać się trochę takie hermetyczne, to żeby nie bać się tego i, y, i dać sobie bardziej takie, te, te, takie mm, pozwolenie na to, żeby y, nie łączyć ezoteryki tylko z jakąś wielką wiedzą ezoteryczną, tylko z jakąś też właśnie intuicją, czy jakąś taką wrażeniowością, czy jakimś takim um, poczuciem, że, y, że no nie trzeba być w jakimś bractwie albo w jakimś, y, w jakimś stowarzyszeniu, żeby tą jakąś magiczność wpleść w swoje, w swoje życie.
I może z zabawą?
Tak, zabawą, jasne, bo, bo właśnie no też, <laughs> też, yy, też ostatnio chyba yy, dosyć mocno się, yy, dosyć mocno się inspiruję yy, w ogóle taką yy, właśnie tą rozrywkową stroną, yy, stroną ezoteryki, yy, dlatego że jedną z moich, yy, właściwie to się trochę zaczęło od tego, że w ramach Sputnika yy, i zresztą też tą książkę, yy, która zbiera wszystkie prace wszystkich uczestników i uczestniczek yy, programu mentorskiego Sputnik, yy, to jest ta dziewiątka. Yy, ja w ramach Sputnika zaczęłam właśnie yy, realizować, yy, realizować projekt o ezoteryce i, i, i związkach ezoteryki z dzieciństwem, konkretnie z moim dzieciństwem, ale wydaje mi się, że to jest też takie dosyć uniwersalne, bo Bo mi się w ogóle kojarzy to wszystko z... No wiara w magię kojarzy mi się też z taką otwartością dziecka na różne yy, fenomeny niewytłumaczalne. To zresztą jestem ja, jak byłam mała w czasie y, jakiegoś karnawałowego balu y, i tutaj byłam przebrana za wróżkę, zresztą byłam często przebrana za wróżkę. I tutaj wydaje mi się, że też taka lekkość, jaką dzieci mają, lek- lekkość, z jaką traktują tą rzeczywistość zastaną, bardzo mocno łączy się dla mnie z taką wiarą w jakieś rzeczy nie, niewytłumaczalne, przynajmniej niewytłumaczalne na tym poziomie takim naukowym tu i teraz, bo wiadomo, że wiele rzeczy jest niewytłumaczalnych, a potem okazuje się, że można znaleźć na to jakieś racjonalne wytłumaczenie, bo to też chodzi o jakąś ewolucję po prostu technologiczną, naukową, ale głównie chodzi o to, żeby, żeby też właśnie w tym projekcie chodziło mi o to, żeby znaleźć jakąś taką uniwersalność w tej ezoteryce i, yy, i dla mnie tym, tą taką klamrą yy, jest to dzieciństwo. Bo to jest coś takiego, że nie wiem, no dziecko zobaczy lewitującego yy, człowieka i dla niego, dla tego dziecka to nie będzie takie dziwne na ten, na ten moment, bo jeszcze nie ma tych wszystkich y, struktur, zasad, jakichś takich y, elementów, które ograniczają tą jego percepcję, więc, y, więc nie będzie, y, nie będzie to dla niego coś, co od razu gdzieś tam y, zmarginalizuje albo, albo będzie chciało jakoś y, znaleźć dla tego wytłumaczenie, tylko będzie po prostu to chłonąć. No i wydaje się, że jest bardzo cenne to, żeby po prostu w swoim życiu mieć tą, y, tą chłonność. Zachować tą chłonność. I dla mnie na przykład takim sposobem zachowania tej chłonności jest y, kontakt z tą sferą y, ezoteryczną.
Opowiedz, co z tych kart można dostać na Art Bibule, jak można, jak my możemy, jako odbiorcy, co my możemy z tego mieć, z Twojego doświadczenia we własnym życiu.
Mm.
Tak, no bo wiemy, <clears throat> wiemy, że na Art Bibule będzie dostępna dziewiątka, część z twojej, twojej doli.
Mhm.
I wiemy też właśnie, że będą niektóre z tych kart. I jestem ciekawa, które wybrałaś dla nas.
Tak.
Ja mam nadzieję, że ta ze sztyletem się pojawi, bo ja już mam na nią chrapkę od sputnikowej wystawy po mentorshipowej.
E, tak, no to, to na pewno się pojawi i to jest karta, która jest właśnie takim próbą takiego chałupniczego y, odtworzenia, y, odtworzenia karty, y, która jest na odwrocie i to jest as mieczy, który w tym, y, w tym tarocie odpowiada za takie, y, taką hmm, intelektualną obróbkę rzeczywistości. Miecz jest związany z żywiołem powietrza i, i tutaj przede wszystkim przede wszystkim mówi o tych naszych intelektualnych możliwościach konfrontacji z rzeczywistością. Natomiast ja chciałam po prostu zrobić sobie taką współczesną wersję, która też nie, nie musiałaby być taką wersją, do której trzeba jakichś wielu środków, tylko bardziej chodziło mi o taką szybką, wrażeniową, szybkie wrażeniowe odtworzenie czegoś, nad czym, nie wiem, Zakon Złotego Brzasku, nad, nad czym oni pracowali bardzo, bardzo długo, a mi się po prostu wydaje, że czasem można coś zrobić bardzo szybko i, i chciałam właśnie to trochę tak uwspółcześnić. I jeszcze będzie... Zaraz znajdę.
I czy my to będziemy mogli mieć też w formie takich kaszerowanych, grubych kart kartonikowych, czy to będą jakieś pocztówki?
Tak, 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 tak. Nie, to będą, to będą takie, tak, tak, takie rzeczy i to będzie na pewno właśnie ta, to jest nazwana tak roboczo, to jest kobieta haftująca i to jest, to jest moje zdjęcie, które nawiązuje do obrazu, który jest w tle i który jest też na odwrocie.
Dokładnie takie rzeczy.
I to jest obraz Kerstinga, który był takim niemieckim malarzem, powiedzmy, no, romantycznym, ale on już zahaczał właśnie o taki Biedermeier i on pokazywał często takie domowe, domowe czynności ludzi w domowych przestrzeniach, wykonujących jakieś, tutaj akurat właśnie ta kobieta sobie haftuje, a to jest moja wersja, która jest już nawiązaniem do mediumistek, w sensie do, do, do właściwie do kobiet medium, mediów, które, które wypuszczały z siebie też w pewnym sensie ma, ma, te, tego typu materię, bo to był często e, muślin, który udawał e, ektoplazmę, czyli tak zwane ciało duchów. I też chciałam jakąś zrobić taką szybką, e, uwspółcześnioną wersję przy, e, przy użyciu czegoś, co po prostu miałam pod ręką. <laughs> Więc to, to
Bardzo piękne. Ta połyskująca, opalizująca powierzchnia jest Szalenie atrakcyjna, natomiast też super ciężka do pokazania tutaj w aparacie. Ale myślę, że my jako kwerentki nabędziemy wszystkie, wszystkie trzy dostępne.
Yy, jeszcze... O, jeszcze będzie można na przykład kupić tą, która jest takim moim e, zestawieniem e, takiej, nie wiem, humanoidalnego naczynia na wodę czy na wino e, z, ze screenem z takiej gry Lary. Nie wiem, czy <laughs> kojarzycie taką grę, ale ja byłam kiedyś wielką fanką, znaczy nadal jestem. I pamiętam, że tam był właśnie taki moment, yy, po prostu tam się chodziło po tej grze yy, i można było naciskać na różne przedmioty, żeby wejść w nie, z nimi w interakcję. I yy, ten, yy, to, ten zwrot mi się bardzo spodobał, bo dla mnie to jest jakaś prawda o jakimś takim animistycznym, yy, animistycznym światopoglądzie, o tym, że wszystko ma duszę, że również tak zwane przedmioty martwe yy, ją mają. I w, pamiętam, że po prostu grając w tą grę miałam taki yy, jakiś taki moment yy, miłego mini oświecenia, <laughs> ale też chodzi o to, że przede wszystkim właśnie, no, że, te, że te wszystkie różne tego typu prawdy mogą się zdarzyć w każdym momencie. I to nie ma znaczenia, czy się gra w Larry'ego, yy, czy się, nie wiem, studiuje jakieś super karty tarota w jakimś o, o, medytacyjnym y, ośrodku y, w Bieszczadach. Wydaje mi się, że to nie ma żadnego, żadnego znaczenia, tylko ważna jest wartość tego, tego doświadczenia.
I tego magicznego w życiu codziennym.
No tak, tak. Przede wszystkim trzeba być na tym, na to otwartym i nawet jeśli to może wzbudzać trochę taki uśmiech, czy może po prostu być zabawne, że nie wiem, to jest jakieś Lary, to moim zdaniem trzeba właśnie to brać z dobrodziejstwem inwentarza i, i być szczęśliwym, że to się wydarzyło podczas <laughs> gry Lary. <laughs> Że to jest takie dostępne, no nie wiem, ale to ale też właśnie myślę, że to jest kwestia tej otwartości. Jak już człowiek y, otworzy sobie tą furtkę, to naprawdę życie jest jeszcze o wiele no, ciekawsze.
I jeszcze może bym chciała tylko powiedzieć o tym, że wiele osób się po prostu boi tego typu yy, w ogóle wchodzenia, nie? W takie ezoteryczne klimaty, więc może też trzeba przestać się, oprócz tego, że trochę to potraktować jak zabawę, trochę przestać się bać też, nie? No bo to jest nam wpajane przez kulturę, że diabeł puka przez te drzwi.
Mhm.
<laughs>
No tak, tak, a w ogóle diabeł jest też bardzo pozytywną postacią. Znaczy on oczywiście ma swój, swoje złe aspekty.
Dobra, teraz to już nas zbanują i przestanie. <laughs> Koniec.
On ma swoje złe aspekty, ale tak naprawdę, znaczy złe, no, ma swoje, swoją drugą stronę, ale to tak samo właśnie jak każda karta w tarocie ma swoją drugą stronę. Wszystko ma swoją drugą stronę, więc czy to jest diabeł, czy to jest jakiś anioł, czy to jest, nie wiem, cokolwiek innego, no to zawsze jest właśnie ten e, e, awers i rewers, więc e, no też, e, też trochę właśnie dlatego nie tylko ta cała publikacja jest tą księgą przyjaźni dla mnie, nie tylko dlatego, że no, nawiązuję tutaj do tej formy tego sztambucha, tylko też dlatego, że ja po prostu uważam, że te wszystkie elementy się ze sobą przyjaźnią <laughs> i że są w dobrej komitywie, bo one muszą razem funkcjonować, więc one muszą się przyjaźnić, więc jeśli ktoś ma problem z tą przyjaźnią, no to właśnie <laughs> musi się otworzyć, żeby móc to wszystko chłonąć w taki sposób, żeby nie czuć tego wewnętrznego konfliktu. Bo moim zdaniem dużo problemów wynika z tego, że nie jesteśmy w stanie zrozumieć, że jest właśnie, mm, że to wszystko mm, jakby w pewnym sensie musi, musi trochę być w, w takiej relacji, że jest właśnie ten e, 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 awers i rewers.
Światło bez ciemności.
Nie ma światła bez ciemności. Myślę, że dobrze, że spotykamy się w ten ciemny grudniowy dzień, kiedy już czujemy, że za chwilę będzie coraz więcej światła jednak.
No,
Okej.
Ile masz tam minut?
ale nawet to właśnie...
Mam bardzo dużo minut.
<laughs> No bo myślę, że nie będziesz musiała nic wcinać.
Bo chciałem jeszcze powiedzieć, że nawet właśnie to e, powiedzenie nie ma światła bez ciemności, no to brzmi strasznie tak w pewnym sensie, można powiedzieć tak górnolotnie, można powiedzieć, że to jest takie onieśmielające i takie o, ale kurczę, no jakby w sumie to jest prawda. <laughs> Więc należy się, należy się z tym e, oswoić. Mm.
Myślę, że każda osoba, która rzuca cień w słoneczny dzień, powinna się móc z tym oswoić. No? Słuchaj, Milena, to była fantastyczna, wyczerpująca opowieść przy herbacie. Dziękujemy ci za to. Yy... I
Zapraszamy na <laughs> Art Bibułę, gdzie można zobaczyć pracę Mileny i innych artystów do dwunastego grudnia tylko.
zapraszamy.
To jest świetny prezent dla wszystkich <laughs> wielbicieli właśnie takiej trochę lekkiej ezoteryki, powiedziałabym, nie? Czy takiej frywolnej ezoteryki.
No takiej, <laughs> takiej dostępnej, no przede wszystkim dostęp, dostępnej e, ezoteryki, ale bez, bez też
<laughs> Dostępnej. Mhm.
spłycania, tylko po prostu
Bez spłycania, ale bez nadęcia też, nie?
bo, tak, bez, bez właśnie jakiegoś takiego yy, tak.
Jesteś grochowską wróżką.
<laughs> No, jeszcze może to tam wróżki mi daleko, ale na pewno chcę się bardzo uczyć. Ym, I tak, i, i zapraszam na Art, <laughs> na Art Bibułę.
Dzięki.
Gdzie cię w internetach jeszcze znaleźć, nie?
Tak, powiedz nam jeszcze, gdzie cię znaleźć w internetach, Instagramy, gdzie cię szukać i co tam u ciebie.
To tak, to no, myślę, że najbardziej taką aktualną, aktualnym miejscem w internecie, gdzie wrzucam jakieś rzeczy na bieżąco, to jest Instagram i to jest Milsopo, więc na Instagramie na pewno jest najbardziej taki update. Natomiast um, oprócz tego zapraszam bardzo na stronę Radia Kapitał, bo tam są odcinki między innymi Tarotiady, audycji, którą współprowadzimy z, razem z Anią Kamecką i tam właśnie mówimy o tarocie, szukamy właśnie jakichś takich aktualnych elementów, które y, są jakimś nie bezpośrednim nawiązaniem do tarota, tylko po prostu um, pomagają zrozumieć, zreinterpretować te karty tu i teraz. No i oprócz tego tam jest też moja audycja Czeczota, która jest takim już moim so, so, solo, solo taką audycją, gdzie podejmuje się bardzo wielu różnych tematów na pograniczu jakiejś tam ezoteryki, psychotroniki, ale w ogóle jakichś takich różnych wychodzących poza, poza główny obieg rzeczy, czy takich, te, te, takich anomalii. I myślę, że to tak, to są te naj, naj, najważniejsze, najważniejsze miejsca.
Super, dziękujemy ci za spotkanie
Dzięki. Dzięki.
i do zobaczenia na Art Bibule.
<laughs>